Witajcie, kochani, drugi dzień mojej przeprowadzki z Tczewa. Opuszczam swój dom rodzinny. Dom rodzinny moich dzieci, bo tu one się urodziły. Dom, w którym mieszkałam od 21 roku życia i dom, który był ostatnim miejscem zamieszkania moich rodziców. Spotkania sentymentalne z pamiątkami, spotkania sentymentalne ze wspomnieniami. Opuszczam ten dom, ale przyrzekłam sobie, że nigdy nie opuszczę Tczewa. Tczew moje miasto, zawsze tak mówię. To tu będę wracała, aby najeść się lodów Kalipso, aby kupić w spożywczaku na rynku moją ulubioną wisełkę i sękacza. To tu będę wracała, aby spotkać się z rodziną, przyjaciółmi, znajomymi, aby nacieszyć się tym widokiem miejsc, ludzi, wspomnień, który towarzyszył mi od pierwszych dni mojego życia. Pozdrawiam wszystkich tczewiaków. Przytulam. Iwona Kulwicka, Miłość po 40.